Kolejny raz przed nami dwa sławy i nasz w ostatnim czasie chyba jeden z ulubionych raperów, czyli Słoń.
Słoń.
Prawda jest taka, że sławy nam się spodobały. Widać po kolejnej reakcji, no a o Słoniu już dobrze wiecie.
Nie tak jak słoń.
Nie tak jak Słoń, ale, ale no nadal, nie? Bo tam kilka utworów już było i wydaje mi się, że za każdym razem jest taki lekki niedosyt, że to jeszcze nie jest ich sedno, ale się zbliżamy.
Z... <laughs> Czy, po czyjej stronie jest ten niedosyt?
Po naszej i po waszej, w sensie nam się podoba, na przykład dla mnie buty do wody, sztosik. A...
Zajebiście, a ja nie wiem czego, co tracę tak naprawdę słuchając to, a nie inne.
No właśnie, bo tam niektórzy z was pisali, że a, to nie są te sławy, o które chodzi. No to próbujemy dalej. Kolejne sławy, tym razem ze Słoniem. Mumble number five. Ewidentne nawiązanie.
Tak, był taki kawałek kiedyś, bardzo stary.
Do, jak Mambo number five chyba, nie? Czy jak Mambo number five się nazywa tam ten kawałek? Lubega.
Mambo number five.
Nie pamiętam.
No to Mambo number five.
Tak, tak, tak. Oczywiście ja pamiętam melodię i głosy, ale...
No, no to to jest to.
ale...
Mambo number five. Jestem pewny.
Czyli tak samo jak tu?
Nie, nie, to jest Mumble, a tam było Mambo. Mambo, jak Mambo, taka taniec Mambo.
Aha. Okej, dobra. Mi się wydaje, że będzie więcej tutaj nawiązań, skoro jest w tytule, a sławy są też stare.
I Słoń też jest stary. Tak jak my.
No dobra. Pokolenie X dwa. Z takiego albumu.
Pokolenie X dwa wytwórnia, nie?
I album chyba to jest, tak?
To jest, let's go!
Dwa słonie.
Dwa słonie.
Fajne.
Mam dwa tysiące dziewiętnasty rok, tak, kurwa, dzień jak co dzień w moim mieście same kurwa hasy. Patusiara każe chłopów łączyć truman basy.
Uuu, srogie.
Chcesz, żebym ją cię przepuścił się głupio patrzy, kurwiszony, nie przepuściłbym ciebie do drugiej klasy.
Boże.
Czujesz jaki, ale patrz jaki mumble.
Ale tak, jest mumble, ale, jest, ale w tle jest nie mumble.
<laughs> Jakie mumblowanie. Kurwa, jest ciężko, nie?
W ogóle.
W końcu, w końcu.
Fajne.
Wow, bardzo pozytywnie.
Jak na razie i w ogóle z, tym, z tą patusiarą w ogóle to jakaś patologia na razie to jest.
Tak, zajebiście pozytywnie, że to jest takie negatywne. Kurwa, mają mnie tutaj. Jedziemy.
I fajna dżaga, lato prawie naga. Kolczyk dziaba, kolczyk dziaba, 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 dziaba. Wyrazem dezaprobaty jaka stara baba, stara baba. Twoje bla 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 nie brzmi jak haba baba. Dzisiaj nawet w radiu dykcja ludzi raczej.
Habababa? Co?
Haba baba, dokładnie, pamiętasz?
Ale czy to jest, czy to jest nawiązanie do youtubera Eda Base Mastera?
No tak. Do czego innego? No jasne, do czego innego.
Wow.
Haba baba?
Haba haba? No, haba baba. Haba baba?
Pewnie, że tak.
Miała wjechać kapę bulga, tu nagle Marek Belka. Tłumaczy się babie za skok, bok, chłop i pierdoli jej pod nosem jak ok, ok, ok. Mam roty, gdy pytają się, za kim kurwa jesteś. Chyba kopię sobie właśnie grób jak Kuba Brenner. Ja nie mówię szeptem,
O, jak Kuba Brenner z tego.
Co to jest?
No to jest ten skrzypek z Chłopaki nie płaczą przecież. Grał go Młody Stuhr. Kuba Brenner.
Wow, rzeczywiście.
Zajebiście nawiązują.
To jest ten, dla który, który nie miał zbyt silnej psychiki.
Tak, tak. Dokładnie, ale wiesz co, tu jest naprawdę niesamowite.
Ale dużo nawiązań dla boomerów. Ale tutaj mamy taki, to jest taki wysmakowany mumbling, że tutaj, że to on się tak jednocześnie naśmiewa z niego, ale wykorzystuje jego najlepsze cechy.
To jest inny level. Niesamowicie. Stary, ja czegoś takiego po polsku nie słyszałem. Ja nie, nie sądziłem, że można tak fajnie po polsku to zrobić.
No.
Jestem pod dużym wrażeniem, a jesteśmy dopiero na początku. Sprawdźmy, co się wydarzy dalej.
gdy mówię ci, skąd jestem, a ty nie mów szeptem, kiedy mówisz refren.
Refren.
Czy będzie słoń teraz już?
Może.
Może jaki build-up?
Długie, nie?
<laughs> Co? Ale pierdolnie.
Nie rozumiem, o czym mówią do mnie malkontenci, płaskoziemcy, spadkojebcy. Nie wiem, o co chodzi w domu, tylko kłótnie ciągle. Ja przychodzę w pokoju jak dom na kurzej stopce. Nie wiem, co ten
<laughs> A ten głos z vibrato już jest taki komiczny jak z Figo Fagot jakiś.
Komiczne. Trochę tak, ale, ale się bawią. Widać po prostu, że mieli mega fun nagrywając to. No to jest pełne humoru i to jest pełne takiej lekkiej zabawy językiem.
Ale wiesz co, ten instrumental w ogóle, on jest taki nierapowy, powiedziałbym, nie? Że jest taki...
Jest y, srogo taki...
Znaczy okej, jest rapowy w chuj, ale nie pod nawikiem mi się nie kojarzy.
To jest raczej, powiedziałbym, też mi się nie kojarzy bezpośrednio z tym, ale to są takie ciężkie, trapowe trąby, bardziej pasujące do instrumentala.
Tak, takie, bu, takie bum, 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 bum i tak cały czas buczę sobie w tle.
Tak. I to jest, wiesz, takie, takie utwory były popularne, jak się trap zaczynał w ogóle.
Napierdala.
Jeszcze wtedy nikt nie dawał rapu pod trap. Ja pamiętam czasy, mieliśmy, mamy ziomka, który był w chuj zajawiony trapem, słuchał tylko trapów, na po prostu <laughs> non-stop.
Mhm. Tak, takie instrumentale. No.
I to był rok dwa tysiące trzynaście, czternaście, coś takiego, nie?
czternaście? Ja nie wiem. No, coś takiego.
I wtedy bity trapowe były popularne jako instrumentale i to brzmiało mniej więcej tak, tylko tam było jeszcze więcej cykadełek, wszystkiego. I dopiero później pojawił się rap na trapie.
Tak.
To jest tak naprawdę takie nawiązanie do korzeni trapu pod względem brzmienia, nie?
No, no.
I to też jest o tyle ciekawe, że trap jako muzyka musiał zelżeć troszeczkę swoje takie ciężkie brzmienie, no bo trap miał zakładowiecie, no chyba gwizdki, lasery i mega ciężkie, niskie trąby, dużo wysokich gwizdków.
Gwizdki.
No wiesz, wiesz o co chodzi.
Nie, ale no wiadomo, konwencja instrumentalna po prostu wypełnia przestrzeń, jaką tam ma, jak wiesz, jak chcesz tutaj jeszcze podłożyć jakieś głosy, wokale, no to musisz zelżyć z tego wszystkiego.
No i było długo zelżenie, ale to, co tu się dzieje w tym bicie, to jest przeciwieństwo tego zelżenia.
No już sama koncepcja te, tego build-upu, takiego właśnie typowo elektroniczno-instrumentalnego, że masz takie narastanie, które trwa tak długo jeszcze w dodatku, to, to w, wiesz, w rapach to to w ogóle nie istnieje teraz.
<laughs> Tak. Panie, szesnaście taktów chyba. Strasznie długo. No kto sobie pozwala na takie długie build-upy? To jest ewidentnie ich poczucie takiego um, raz, że humoru, a dwa, że kurwa mogę i co mi zrobisz?
Chciałem ciepłe chili chicken, a ten wraca do stolika z ciepłym chili chickiem. Najebana bełkoczesz chyba o B D S M. A może pytasz, czy znam numer golców z B D S M? Coś tam, coś tam ludzie w miastach, coś tam jedziesz rado. Coś tam, coś tam ludzie na wsiach, coś tam pereszczako. Nie rozumiem, coś się kurwa drzesz na autotune. Wszystko mi się zlewa w jedno wielkie Robisz się
Hehe hue.
He, co? He, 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 hue, co?
niewyraźny z każdą no
Hehe hue.
He, he, hue po prostu?
Wiesz co, to jest e, śmieszne, bo to jest chyba nawiązanie, okej, to w ogóle wychodzi poza jeszcze jedną sferę.
Chłe, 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 chłe?
Hehe hue to jest sposób, w jaki syntezator mowy Iwona czytał, jak właśnie wpisałeś hehe hue, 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 to on tak to czytał, ale oprócz tego jest stand-uper, Błażej Krajewski, stand-uper, miał program, w którym fenomenalnie udawał właśnie syntezator mowy Iwona, tam jeszcze był taki Patus, plus jeszcze Wojcie, Wojtek Cejrowski.
Aha. Okej, czyli znowu Iwona, to się o to rozbija, tak?
Tak, tak myślę, że to i on spopularyzował jakby lata później już to właśnie hehehue.
Ciekawe.
Hehe hue.
Śmieszne, oni naprawdę nawiązują do, mocno do popkultury, nawet w takich detalach.
Okej.
No kto inny pamięta, co mówiła Iwona? Jest syntezator, syntezator mowy Iwona, która była notabene męskim głosem, <laughs> wbrew nazwie.
Oni. <laughs>
No.
No, <laughs> tak by the way, Iwona.
By the way, Iwona to był męski głos przecież, nie?
No oczywiście, że tak.
No. Hehehue.
A to jest tak oczywiste, że teraz... No Iwona, no jasne, że Iwona ma męski głos, nie?
A ktoś może nie wiedzieć je dzisiaj.
Przez V, tak by the way, nie?
Przez V, by the way.
zmianą zdania, a pierwsze słowo się liczy i chyba brzmiało mama. Jakby w oryginale wjechał nagle Jataman, ja patam, dla mnie to mam
O!
Jataman!
Ja, ty oglądałeś Yatamana, a ja nie oglądałem tego.
Moja baja! Bardzo lubiłem Yatamana.
number five.
Miał, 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 T, T, G, T, T, G, T, G, T, G, miał, Bagdo, Bagdo, Bana, bana,
Znowu.
Skrecze?
Nie, teraz już będzie słoń.
Właśnie czekam. Patrzę, ile jest skreczów. Panie.
Tak, to jest...
Kto tak robi?
Chuj.
Ej, yo, yo, jebać hip-hop.
Słoń.
Tylko prawdziwy niemiecki truskul.
Co?
Clapheads, Dahul, Paffendorf.
Paffendorf. <laughs>
<laughs> Co on mówi?
Słoń to twój otyły ziom, mówią mi po angielsku fat body.
Uuu.
Dwa sławy także kipią tłuszczem z nadwagi. Nie narzekamy na hype jak na brak karotenu Bugs Bunny, lecz nas po prostu wasz anorektyczny rap bawi. Jesteś smutnym artystą i chcesz świat zbawić. Brzmisz jak bazarowy Lil Peep, który rektalnie crack palił. Twoje anglojęzyczne wstawki, błagam brat, zamilcz, bo jedyne co słyszę to sram na nich, dupę sprzedałbyś za gram trawy. Podbijasz pod klubem wystrzelony niczym Gagarin. Z gadką hej słoń, może się dziś naćpamy. Wolałbym, żeby znienacka mi na kiblu pękł krwiak w bani. Rap się zmienia, wszystko mija jak wagi. Kiedyś na
Czekaj.
Wow. W ogóle
Ale pękł kwiat w bani?
krwiak w bani.
A krwiak, kurwa.
Coś kwiat? Jakie piękne.
<laughs> No właśnie, to było takie...
Nie, krwiak, straszne.
A, okej, no to to jest standardowe.
E,
Cały czas jest taki, takie poczucie takiego niepokoju wręcz, jak ten słoń się pojawił, bo wcześniej było takie, te sławy, no to tak sobie trochę śmieszkowały i to było takie mocne oczywiście, ale tutaj słoń wprowadził taki aspekt takiego czegoś innego.
tak. Anxiety.
C był primo, dzisiaj bardziej grime trap. Oho. Jedyne co jest stałe, to nie puszczaj nas starym, bo przypomnę twojej matce studniówkowy smak pały. Centralnie w chuju mam, czy ciągniesz hajs z rap gry. Nie obchodzi mnie, czy ubierasz Gucci, czy Karl Kani.
What?
Wiesz, że kiedy wbijam na bit, to zaczyna Mike krwawić. Skillu więcej mam niż Spok ma w swoich mokrych snach wagin. O!
O! Taki typowy słoń.
Zajebiste. O! Kiedy wchodzę na beat, zaczyna Mike krwawić. Kurwa, fajne.
Yy...
Podoba mi się to. Zajebiste.
No, ciekawe z tym Mike'iem.
Rozjebał. Słoń rozjebał. Sławy też rozjebały.
Tak.
Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, bo nie sądziłem, że Słoń będzie miał taką prezencję i bardzo mi się to podoba, ale nie zapominajmy o słowach, to był jednak ich numer. Totalnie sztos, totalnie sztos.
Oczywiście.
Można wymienić tutaj wiele czynników, ale to, co wy wiecie, czyli zabawa słowem, poczucie humoru, ale bardzo warto jest wspomnieć o tym, w jaki sposób beat zgrywał się z muzyką, w sensie z wokalem. Tutaj to było <laughs> komplementarne, naprawdę. Budowanie tego napięcia, zwalnianie, przyspieszanie.
Tak, tak. Yy...
Kurczę, fajnie!
Takie potraktowanie w ogóle rapu w inny sposób, w taki bardziej instrumentalny, muzyczny, który nie jest tak bardzo szablonowy dla no, hip-hopu po prostu.
I skupiony tylko na wokalu, nie?
Tak, że tutaj mieliśmy no, więcej tych takich narastań. Oczywiście one też są kliszowe jak cholera, ale są niespotykane w tej konwencji.
Mieliśmy okazję posłuchać muzyki, a nie po prostu rapu z dodanym backgroundem w postaci instrumentala. To było komplementarne.
Taka trochę hybryda, chimera.
Ten utwór był po prostu zaskakujący. Produkcyjnie był super.
No, tak.
To już jest taki detal, ale chciałem zwrócić uwagę na to, że kiedy słyszeliśmy wielokrotnie te wokale, to Błagam, nie słuchajcie tego na głośniku z laptopa albo z telefonu. To wtedy słychać po prostu, jak każdy praktycznie wokal miał swojego duba idealnie dogranego, że tam miałeś wyższy i niższy ton i to było mega fajnie zmiksowane.
Mhm. Tak.
E, takie to było mięsiste i soczyste, jeżeli chodzi o brzmienie wokalu. Zwróćcie sobie uwagę, przesłuchując tego jeszcze raz, tam nie jest prawie nigdy jeden głos, prawie zawsze są dwa, ale ten drugi jest tak subtelnie dodany, że tylko podbija te niższe częstotliwości, tworząc takie mięso.
Fajnie, że, fajnie, że mimo, mimo tego, że ten instrumental jest taki dosyć intensywny i ciężki, to znalazło się miejsce na te wszystkie wokale, no nie?
Mega fajnie. Mhm, mhm.
Że to yy, nie straciło na wyrazistości, a wręcz podbiło ją.
Dwa Sławy po raz trzeci dla nas i myślę, że dla mnie to był najciekawszy ich numer.
Tak, już abstrahując od tego, że to jest słoń, którego ja osobiście lubię, to, to kurde, no to wykonanie jest po prostu nietuzinkowe i ta ilość tych takich nawiązań do popkultury.
I ja też. Fajnie, że, że Dwa Sławy się pojawiły na naszym w ogóle radarze. To dzięki wam, jesteśmy wam bardzo wdzięczni. Jeżeli wam się podobała w ogóle nasza reakcja, to zachęcamy do subskrybowania, lajkowania. Wiecie, co się robi z takimi rzeczami. I widzimy się niebawem.
Pozdro!
Pozdro!